OGL. Tylko dla prawdziwych graczy.
Wszystko wiemy, zaczynamy pojedynek. Co tu mnie wyrzuca i dlaczego? Proszę mnie nie wyrzucać. Co tu się dzieje? Już problemy na samym początku, ale dobrze, prawą stroną rusza Dembele. No będzie szukał tutaj jakiegoś pojedynku dryblerskiego. Widać, że rusza w pojedynek sam na sam, tam przepchnięty ostatecznie z dużym spokojem zawodnicy Liverpoolu. Teraz spróbują oni wyprowadzić piłkę. No tutaj Szymon asekuracyjnie ewidentnie będzie chciał dać sobie miejsce w obronie. On zawsze taktycznie doskonale przygotowany. Teraz Robertson, zobaczmy, czy Robertson stworzy coś niesamowitego. Mamy strzał, pierwsza sytuacja, ale no Darwin Núñez uprzedzony, no robi się troszeczkę niebezpiecznie. Tego wydaje mi się mógł się nie spodziewać nasz kolega, że ten komentarzysta może coś dzisiaj tutaj stworzyć, ale jeszcze nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Dalekie wybicie, dośrodkowanie, ale nietrafione. Zagranie do boczku, dawaj, dawaj teraz jeszcze raz Robertson i poprawka na dośrodkowanie na drugą stronę. Niebezpiecznie, ale znowuż bez strzału, czyli radzi sobie w tym wszystkim Szymon. Zobaczmy, Szymon zagrywa teraz do Kolo Muaniego, no tamten atak no jest niebezpieczny piekielnie. Mbappe, Kolo Muani, do tego jeszcze wszystko uzupełnione, przyprawione Dembele. No ale zobaczmy, czy tutaj coś stworzą z tego. Aj, dobrze, że nie było faulu, tam było już naprawdę blisko, żeby mogło to się tak zakończyć, ale teraz troszeczkę za daleko zabrał się z piłką ten miły czarnoskóry zawodnik i tutaj naprawdę niewiele, niewiele brakowało. Zawodnicy są na to przygotowani. O i będzie niebezpiecznie, ale nie trafia w bramkę. No dobrze, dobrze, dużo szczęścia, bo to była naprawdę sytuacja, no, która mogła i nawet powinna zaskoczyć. Jeszcze raz, do boku. Salah. Sam Salabim został tutaj podcinany, ale jednak sędzia nie dopatrzył się faulu. Wyciąga jednego z obrońców. Nie damy się w ten sposób nabrać, oczywiście. Wdaje się w pojedynek dryblerski z jednym z zawodników, próbuje wyciągnąć mojego obrońcę, ale nie w ten sposób, w ten sposób się tego zrobić nie da. No, zobaczmy, co przygotował Szymon, jeżeli chodzi o dośrodkowanie. No, nic specjalnego na ten moment. Tutaj jeszcze Núñez sobie poradził z nim. Spalony. Jak tego nie strzelił? Jak tak blisko? Tak blisko premierowej bramki. Moi drodzy, no jest niebezpiecznie, jest naprawdę ciekawie nam się tutaj robi. Zobaczymy, czy teraz będzie decydował się gdzieś wychodzić. Czy jednak tutaj zagramy na króciutko. Na króciutko poprosimy.
Jaj, niebezpieczny, no i kotuje się, kotuje się pod bramką Szymona Ploka. Tutaj chwila przerwy. Jeżeli podoba Ci się content, który widzisz na tym kanale, to daj znać, zostaw suba i polajkuj ten filmik, żebym wiedział, że warto to robić. Dzięki. Proszę tam bawić. No, po jednej takiej niebezpiecznej sytuacji można powiedzieć, że po jednej setuni mamy na koncie. No i dwóch bramkarzy się wykazało. No dużo szczęścia, dużo szczęścia. Teraz trzeba być czujny. Jeszcze. I jeszcze raz atakuje, ale Alisson czujny w bramce. No ta połowa jest tutaj, można powiedzieć, taka troszeczkę szarpana. Wolniejsze momenty i te bardziej agresywne. I teraz gol z rzutu rożnego. No proszę Państwa, tak to nie może wyglądać. Duży, duży błąd. Niestety takie bramki bolą najbardziej. No 1-0 cały czas, wydaje mi się, ten mecz wcale nie jest taki zły. 4 strzały po mojej stronie, 4 strzały po stronie Szymona, no i ten gol, jeżeli chodzi o rzut rożny. Dawaj do prawej strony Salah, musisz, jak nie ty, no to nikt. Czyta tego Salaha, no wiesz, że będę do niego grał. Dobrze. Idealnie, 2-0, brawo moi obrońcy, idealne podanie, nie ma to jak strzelić na sam górę. Tak jest, czyli wracamy do formy, no i oczywiście 2-0, no i walka o ostatnie miejsca w tabeli trwa. Nie spuszczamy tempa, no ale spokojnie, 2-0 to jeszcze jest nic straconego. Co prawda Szymon nie jest zawodnikiem, który raczej odpuszcza, więc raczej tutaj w gotowości czeka na kolejne bramki, ale no bądźmy spokojni. No już załącza tryb małoletni zabawiak. Oha, aha, okej, fajna gra, fajna. Dobrze, że nie wpadło to na 1-0, bo 3-0 nie boli taka bramka. <laughs> Aha. <laughs> Okej. Fajna gra. <laughs> Ojej, ojej. Jezus, no nie, nawet honorówy nie będzie. No, tak bardzo wiedział, że tam podam. Skąd? Nie ma 4-0, gdzie? Co ty, co ty? Co ty, co ty, co ty, co ty? Walka o strzelenie bramki. Nie będzie łatwo, ale no, będziemy próbować. Wow, ale wyczuł. Ajajaj, się wyciągnął. Oj, przeczytał oczywiście, wiedział, że będę tam podawał. Myślałem, że to podanie będzie szybciej, więc to nie było aż takie trudne do rozszyfrowania.
Jest pierwszy premierowy gol! 3-1, proszę Państwa, to jest osiągnięcie Diogo Jota! Tego się nikt nie spodziewał, ale show, ależ tutaj prezencja tego zawodnika. No, 87 minuta, więc podejrzewam, że Szymon nie drży o wynik. Nasz zespół nie jest aż tak dobry, żeby po dwie bramki na mecz strzelać, umówmy się. A może, bądźcie czujni, bądźcie czujni, aj blisko, blisko, ale niewystarczająco blisko. 3-1 mecz się kończy, gratulacje Szymon, wielkie dzięki. Miejmy nadzieję, że w następnych pojedynkach będzie wyglądało to lepiej. Oczekiwane bramki moje 1-7, jeżeli chodzi o Szymona 2-0, także no tutaj, no nie był to taki mecz, w którym mnie jakoś mocno zdominował, ale na pewno moim zdaniem ostatecznie na przestrzeni meczu ten wynik po prostu mu się należał, także tyle dzisiaj ode mnie. Oglądajcie na bieżąco następne spotkania. No i co? Siema Polska. Siema prawdziwy graczu. Czas rozpocząć rozgrywkę. W lidze 1 na 1 weźmie udział 24 zawodników, gdzie zmierzą się o łączną pulę nagród 500 zł, rywalizując ze sobą w systemie każdy z każdym bez rewanżu. Wybierając jedną z dowolnych drużyn bez zespołów narodowych. Najlepsza ósemka zmierzy się w systemie pucharowym o miano OG Champ. Jeżeli chcesz wypromować się razem z OGL, daj nam znać w prywatnej wiadomości, a my przekażemy Ci więcej informacji na temat tego, jak możemy ze sobą współpracować. I obserwuj nas, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia.
OGL. Tylko dla prawdziwych graczy.